Rozmawialiśmy o rodzicach i o, o, dro- o drodze rodzica przez system, który często jest awersyjny, który często jest trudny z różnych powodów, bo albo ciśnie, żeby robić diagnozę, jak rodzic nie jest pewien, albo ciśnie, żeby nie robić diagnozy, bo po co mu wynajdujesz. Um, Przyjrzeliśmy się też doświadczeniom dzieci i jakby temu, co no mnie szczególnie porusza tutaj w tej w literaturze, a mianowicie tej niesprawiedliwości epistemicznej, która unieważnia doświadczenia dziecka. Um, przyjrzeliśmy się też tej mowie o mózgu, mówieniu o mózgu, ten brain talk i, i, i co, jak można z tego skorzystać również, jak diagnosta może z tego skorzystać. I przyjrzeliśmy się też temu, co może się przydarzyć diagnoście, a mianowicie błędom poznawczym, tym takim pułapkom i pokusom. I zaproponowałam Wam pewien model, tak, ten O T M de los Reyes, gdzie rozbieżność jest traktowana jako kluczowe dane diagnostyczne.